Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Witam serdecznie pana doktora.
Witam, dzień dobry.
Naszym gościem jest pan doktor Józef Karwowski, a to nie przez przypadek, bo przypadki my nie wierzymy. Dzisiaj kolejny Światowy Dzień Chorego. To szczególny dla pana doktora czas?
Na pewno szczególny, bo zawsze go y, obchodzę tak bardzo, bardzo od serca. Y, tym bardziej, że y, mój chrześniak to jest Łukasz, czyli nasz patron. Y, I jest to szczególny dzień, ponieważ moja rodzina jest od pokoleń, że tak powiem, rodziną lekarską. Rodzice byli lekarzami, teściowa była lekarzem, żona jest lekarzem. I pięćdziesiąt lat spędzam wśród lekarzy jako, jako lekarz.
Czyli możemy powiedzieć, że oni niejako zaszczepili w, pana, w panu tę miłość do powołania lekarskiego.
Trochę to było inaczej, ponieważ moi rodzice bardzo nie chcieli, żebym został lekarzem, bo to byli, to byli naprawdę lekarze z powołania. O moim ojcu krążyło takie powiedzenie, że jest to lekarz czynny całą dobę. Ja bardzo często nie widziałem ojca przez kilka dni, bo on tak pracował. Mama, no może nie aż tak intensywnie, ale też bardzo dużo. I oni byli poświęceni po prostu pacjentom bez reszty. Nie potrafię ich dogonić w tym, w tym, w tej, w tej takiej sumienności lekarskiej. To naprawdę był wzór do naśladowania. Natomiast nie chcieli, żebym ja miał takie ciężkie życie, jak oni mieli. Oni mieli bardzo ciężkie życie. I tak dowcipkując już, to mój ojciec miał takie powiedzenie, że ma trójkę dzieci. Dwójkę normalnych, a trzeci poszedł na medycynę.
A byli jakimi specjalistami?
Ojciec był internistą, mama była pediatrą. Pracowali na Uniwersytecie Wileńskim i bezpośrednio po wojnie wrócili, mieli wrócić do Gdańska, do Akademii Medycznej. Zatrzymali się ze względu na małe dzieci w Toruniu i pod Toruniem w Grębocinie zostali na całe życie.
Pięknie pan doktor powiedział, byli lekarzami z powołania. Co to znaczy być lekarzem z powołania? Czy można w ogóle być lekarzem nie z powołania?
Niestety tak. To znaczy sporo ludzi idzie na medycynę, bo finanse, prestiż zawodowy. Natomiast nie myślą o tym, że jest to zawód, który może dawać satysfakcję, jeżeli się do niego podejdzie jako do powołania, czyli odda się wszystko temu. A finanse i, i satysfakcja zawodowa będzie na drugim miejscu.
A pierwszą rzeczą będzie podmiot, czyli osoba, pacjent. Natomiast jeżeli ta, nie ma takiego podejścia, to bardzo często są to ludzie, którzy pracują wiele lat, najchętniej już chcą iść na emeryturę, jak tylko będzie możliwe, bo oni są zmęczeni, bo pacjenci ich męczą, denerwują, yy, wypełniają procedury, a nie pochylają się nad człowiekiem. Szczególnie to jest dostrzegalne pod koniec ubiegłego wieku i początek obecnego, gdzie pacjent przestał być podmiotem leczenia. Pacjent stał się świadczeniobiorcą. Tak to się nazywa w nomenklaturze oficjalnej, a lekarz świadczeniodawcą. To jest takie odhumanizowanie, nawet z interpretacji, odhumanizowanie medycyny. Medycyna jest zdecydowanie nauką humanistyczną, gdzie człowiek, osoba jest podmiotem naszego działania. I o powołaniu najczęściej mówimy w odniesieniu do trzech grup zawodowych. Do y, kapłanów, do y, nauczycieli i do lekarzy. I to są te trzy grupy, które zajmują się człowiekiem duchowo, cieleśnie, y, ale zajmują się nim jako osobą i mogą wyrządzić bardzo dużo dobrego, ale również mogą, mogą wy-, y, zrobić bardzo dużo złego. Najmniejsze błędy w postępowaniu mogą wyrządzić człowiekowi fizyczną lub mentalną krzywdę, nawet na całe życie.
A czy to nie jest czasami tak, że lekarz ma związane ręce poprzez system, w którym się znalazł? Chodzi mi to, o to właśnie takie podejście bardziej holistyczne, całościowe z powołania. No nie może nieraz więcej czasu poświęcić, bo, bo jest w tym systemie, musi tyle i tyle przeznaczyć, bo już następny pacjent, następny. Tu nie może takiej procedury wykonać, tak, takiego badania, bo ma związane ręce. Czy pan doktor się ze mną zgodzi, czy to nie jest tak do końca?
To znaczy teoretycznie tak. Natomiast nikt nas nie zmusza do tego, żeby tak postępować. Yy, oczywiście można traktować pacjenta, bardzo często się zresztą obecnie zauważa coś takiego. Przychodzi pacjent do lekarza, natomiast lekarz nie patrzy mu w oczy, tylko patrzy w komputer, bo musi wypełnić konkretne procedury. Oczywiście jest to nasz obowiązek też. Musimy to robić i często to zajmuje nam więcej czasu niż zbadanie pacjenta. Szczególnie obecnie jest taka sytuacja, że, że to dominuje. Natomiast no, ja mówię ze swojej praktyki, ja nie mogę mówić za innych, ale ja często zostaję po pracy, żeby dokończyć to, co muszę zrobić, tę pa- tą papierową robotę, ale teraz nie papierową, tylko komputerową, Po wyjściu pacjenta z gabinetu. Bo najważniejszą rzeczą w działalności lekarza nie jest samo badanie, wykonanie jakichś badań, tylko nawiązanie kontaktu, nawiązanie relacji. Relacja pomiędzy pacjentem a lekarzem to jest duża część postępowania medycznego. Dlaczego? Dlatego, że pacjent, który zostanie potraktowany na tej zasadzie, że przeglądamy badania, przeglądamy wyniki, nie pytamy się go o nic więcej, nie zastanawiamy się, co, co ten pacjent przeżywa, jak, jak reaguje na tą chorobę, czy na jakiś tam stan, w którym się znalazł. I brak relacji powoduje, że pacjent nie ma zaufania. Bo lekarz nawet na mnie nie spojrzał. On patrzył na wyniki, na badania, nie na mnie. Relacja budzi po pierwsze zaufanie, a zaufanie pacjenta jest najważniejszą częścią terapii. Jeżeli pacjent nie ufa lekarzowi, nie jest pewien, to będzie szukać dalej, będzie szukać tak długo, aż mu to będzie odpowiadać. I wówczas y, częściej trafi do jakiegoś szarlatana. Y, my się zawsze śmiejemy, że wróżka drożej kosztuje niż prywatna wizyta u lekarza. Ale wróżka patrzy na pacjenta i pyta się, pyta się jego wiele rzeczy, pyta się o jego życie, bo ma na to czas. Oczywiście tutaj no, żartuję sobie z tego, ale, ale coś w tym jest.
Oczywiście. A to co zatem się stało? No nie chcę tutaj oczywiście generalizować z, z lekarzami albo z osobami, które mają ręce, życie, w, nie ręce, tylko życie w naszych, w swoich rękach, że często jest tak, że na przykład po godzinie trzynastej już lekarza się nie zastanie na oddziale szpitalnym, bo on gdzieś biegnie przyjmować dalej do przychodni, bo on nie ma czasu, bo on jeszcze tu, tamto i pukamy od drzwi do drzwi. Oczywiście mówię, nie jest to tak we wszystkich przypadkach, ale jest to częste i słyszę to od ludzi.
To znaczy, no właśnie mówię, że pod koniec ubiegłego wieku, na początku obecnego zmieniła się ta relacja, gdzie odhumanizowano nieco tą medycynę, odhumanizowano stosunek lekarz-pacjent, gdzie pacjent stał się towarem, ponieważ lekarz musi wypełnić określone procedury i za to oczekuje określonego wynagrodzenia. Natomiast to, co pacjent myśli o tym, co przeżywa, jest drugorzędne. To, to nas nie interesuje. Nas interesuje konkretna choroba. Pacjent przychodzi chory na serce I lekarz się skupia na sercu, a nie interesuje go cała reszta. Że powiedzmy on tam przeżywa jakoś to, boi się tej choroby, czegoś, czegoś się obawia. Natomiast nie ma, nie ma takiego poczucia, że lekarz się interesuje nim jako osobą, a interesuje się tylko jego sercem. Wypełni procedurę A B C D, tak jest napisane w książce, pach, do widzenia, lekarstwa, recepta, do widzenia, następny proszę.
A mamy kodeks etyki lekarskiej. To jakaś przeszłość, czy to, to tylko jest po prostu ten kodeks?
No więc to jest najciekawsze, że kodeks etyki lekarskiej ma, można powiedzieć, no dwa tysiące czterysta lat prawie. On jest nadal w pełni aktualny. Ostatnie wyda- ostatnia nowelizacja kodeksu etyki lekarskiej, bo oczywiście ona jest konieczna, bo czas idzie do przodu, jest ze stycznia tego roku. Tam się nic nie zmieniło w sensie podstaw. Tam się zmieniły niektóre rzeczy dotyczące badań naukowych. Natomiast podstawy, a pierwszą i najważniejszą podstawą jest to, że obowiązkiem lekarza jest dbać o zdrowie i życie. To życie chcę tak wypunktować przede wszystkim.
No właśnie, wynotowałem sobie, powołaniem lekarza jest ochrona życia i zdrowia ludzkiego.
Ży- życia i zdrowia ludzkiego. I proszę zauważyć, że się nic nie zmieniło. To, co teraz w przestrzeni medialnej słyszymy o, o życiu, w kodeksie etyki lekarskiej nic się nie zmieniło. Wszystko jest nadal aktualne. Natomiast próbuje się relatywizować te punkty dotyczące życia i zdrowia, gdzie no, eutanazja, aborcja jest tutaj najlepszym przykładem. Gdzie podciąga się to pod pewne ideologie albo y, poprawność polityczną. Natomiast w kodeksie etyki lekarskiej nie znajdzie pan takiego punktu, który mówi, że chronimy życie, ale. Tam nie ma ale. Obowiązkiem lekarza jest chronić życie. Nie jest napisane tak, jak yy, yy, mówi to Kościół, od poczęcia do naturalnej śmierci. Nie trzeba tego mówić. Życie ludzkie. I to wystarczy. Tak, tak, nie, nie.
Często się mówi o tak zwanej klauzuli sumienia w przestrzeni medialnej. To też jest bardzo trudny temat.
Klauzula sumienia jest troszeczkę naciągnięciem, ponieważ zgodnie z kodeksem etyki lekarskiej ona jest niepotrzebna. Lekarz ma chronić życie. Nie jest powiedziane, jakie życie. Czy to jest staruszek, który, który powiedzmy jest nieuleczalnie chory, Czy to jest poczęte dziecko? Życie. To jest wszystko życie. Życie jest od momentu poczęcia i kończy się śmiercią naturalną. I obowiązkiem lekarza jest chronić całe życie. Nigdzie nie jest powiedziane, że tak, ale. I w obecnym kodeksie etyki lekarskiej jest tak samo.
Co czuje lekarz, kiedy uratuje to życie? Bo pan doktor pewnie miał bardzo dużo takich sytuacji.
To znaczy, jest to podstawowy nasz cel. Mamy ratować życie. Ja przez wiele, wiele lat pracowałem na oddziale intensywnej opieki kardiologicznej i tam to pogranicze życia i śmierci to jest codzienność. To są, to są reanimacje, gdzie człowieka już, można powiedzieć, nie ma i go, ponownie go odzyskujemy. Także no, jest to oczywiście największa satysfakcja lekarza. Natomiast satysfakcja jest ze wszystkiego. I z uratowania życia, i z poprawy jakości życia. Przede wszystkim największą satysfakcją jest to, że pacjent się uśmiechnie. Nie, to znaczy, ja zawsze mówię, że to ma większą wartość niż pieniądze. Uśmiech pacjenta, który jest, który wychodzi i jest szczęśliwy, że jest zdrowszy albo że żyje, jest największą satysfakcją. Chyba na tym polega powołanie, żeby stawiać na pierwszym miejscu tą satysfakcję człowieka uratowanego, o lepszym, lepszym komforcie życia, niż to, co się zarobi. Bardzo dobrze, że zarabiamy. No oczywiście nie możemy, nie możemy pracować zupełnie bezinteresownie, ale to musi być drugą, drugim elementem, nie pierwszoplanowym. Jeżeli to będzie pierwszoplanowym elementem, to my będziemy bez końca, nie do końca usatysfakcjonowani. Nam ciągle będzie za mało. Zresztą proszę mi pokazać człowieka bogatego, który nie chce mieć więcej. Nie znam takiego. A znam wielu ludzi bardzo biednych, którzy nie potrzebują więcej.
A y, nie martwi pana doktora czasami też, że pacjenci są nieposłuszni?
Czy pacjenci są nieposłuszni? Pacjenci są zazwyczaj nieposłuszni wtedy, kiedy albo nie mają czasu, yy, albo nie do końca wierzą w to, co lekarz im mówi, Albo są po prostu niedoinformowani, bo też podstawową, rzecz, podstawową sprawą w relacji pacjent-lekarz jest sposób komunikacji. Lekarz jest zobowiązany do tego, i to wszędzie, również w kodeksie etyki lekarskiej jest, że lekarz musi do pacjenta mówić językiem zrozumiałym dla niego. Inaczej będziemy rozmawiać z profesorem uniwersytetu, inaczej będziemy rozmawiali z pracownikiem fizycznym, który powiedzmy kopie, kopie jakieś tam rowy. Ale do każdego powinniśmy dostosować język do jego możliwości zrozumienia. Jeżeli odpowiednio to przekażemy, to nie ma problemu. Tym problemem jest zazwyczaj komunikacja.
Czyli musi być ta relacja, żeby to powołanie zostało spełnione.
Warunkiem, warunkiem podstawowym jest stworzenie relacji. Jeżeli będziemy rozmawiać z pacjentem językiem naukowym i on nie będzie do końca wiedział, o co chodzi. Będziemy mówić bardzo fachowo i konkretnie, ale nie jego językiem, niezrozumiałym dla niego. To nie stworzymy tej relacji. Po pierwsze, trzeba pacjenta ośmielić do tego, żeby nawiązał z nami kontakt, a z drugiej strony, żeby ten kontakt, te, ta relacja między lekarzem a pacjentem była dwustronna. Musi być relacja, a nie przekaz.
A co by pan doktor powiedział młodym osobom, przyszłym studentom? Siadają przed panem, oni dopiero startują, starają się o, o bycie studentem. Co by pan im powiedział? Jakie cechy powinni mieć, powinien mieć lekarz? Jakie, jakie cechy powinien mieć? Bo jeśli ich nie będziecie mieć, no to bez sensu, że w ogóle będziecie studiować ten kierunek. Nie spełnicie się do końca tutaj.
Znaczy, tu określenie tych cech to jest rzecz niemożliwa. Każdy jest indywidualną jednostką, która jest zupełnie inna. Nikt z nas nie jest podobny. Każdy.
To komu by pan doktor by doradził, a komu odradził?
To znaczy ja zawsze, ja to powtarzam nie tylko studentom, ale również lekarzom, którzy dłuższy czas pracują, jak ja pracuję. A mam za sobą pięćdziesiąt lat pracy. Akurat mam rocznicę w tym roku. Że ja im tłumaczę, że ja nigdy nie pracowałem. Tłumaczę, że ja przez całe życie uprawiałem swoje hobby. Mało tego, jeszcze za to mi płacą. I jeżeli podejdą w ten sposób do zawodu, to będą z tego zawodu kiedyś szczęśliwi. Bo naprawdę jest to największa satysfakcja, jeżeli robi się to, co się lubi No i jeszcze do tego ma się z tego satysfakcję materialną. Natomiast yy, też, też szczególnie to dotyczy młodych yy, lekarzy, studentów, że muszą sobie zdawać sprawę z tego, to jest cytat, to jest cytat z mojego wykładu inauguracyjnego z pierwszego roku. Ja tylko zapamiętałem na całe życie. Taki znany profesor interny spojrzał na salę, popatrzył na tych studentów takich trochę przerażonych i mówi: proszę państwa, medycyna nie jest aż taka trudna. Przeciętnie zdolny, no, inaczej powiem, mało zdolny człowiek, jeżeli przysiądzie i naprawdę posiedzi nad, nad, nad książkami, to skończy medycynę. I to nie jest problem. Problem jest inny. Jak skończycie studia, to się okazuje, cytuję, że ci cholerni pacjenci nie chcą chorować tak, jak w książce napisane. I zawsze powtarzałem, pamiętajcie, że w medycynie dwa plus dwa czasem bywa cztery, ale tylko czasem. To nie jest nauka ścisła. To yy, życie wam da najrozmaitsze przygody takie, które was zaskoczą. Ale medycyna jest piękną rzeczą, gdzie rozwiązuje się zagadki kryminalne. Wchodzi pacjent i każdy pacjent jest zagadką. I tak musicie pracować, żeby rozwikłanie tej zagadki przynosiło satysfakcję. Ale wtedy trzeba poświęcić na to czas, książki, czasem nieprzespane noce, czasem tego pacjenta trzeba w domu, w domu z książek jeszcze troszkę popracować, poszukać. Teraz jest internet, także jest dużo łatwiej. Natomiast y, zagrożeniem tutaj jest sztuczna inteligencja. Jeżeli w nią za bardzo uwierzymy, to pamiętajmy, że sztuczna inteligencja jest głównie oparta na naukach ścisłych, a w medycynie dwa plus dwa rzadko bywa cztery.
Ja czuję w pana oczach wielką satysfakcję, że wiele tych zagadek przez te pięćdziesiąt lat udało się rozwiązać.
Jest to ciekawe. <laughs> Jest to ciekawe. Natomiast, natomiast oczywiście w naszym ostat-, szczególnie w ostatnich czasach, medycyna ma wiele porażek. Taką wielką porażką, znaczy może nie, źle powiedziałem medycyna, tylko nasza działalność medyczna. Takim przykładem była pandemia. Pandemia była wielką porażką służby zdrowia. Dlaczego? Dlatego, że zamknęliśmy przychodnie. To był największy błąd pandemii. Bo zamknęliśmy się przed pacjentami, czyli daliśmy im poczucie, my się was boimy.
Ja to porównuję do służby wojskowej. Żołnierz, który zaczyna służbę wojskową, zawodową, nie może się nastawiać, że on pracuje w czasie pokoju. A jak będzie wojna, to przepraszam, ale ja już, ja na wojnę się nie umawiałem. Pandemia to jest dla służby zdrowia wojna. I myśmy zdezerterowali. Mam satysfakcję, że nasza przychodnia, w której pracuję, no, ponad siedemdziesiąt pięć procent personelu w ogóle nie pomyślało o tym, żeby zamknąć przychodnię. Ona nie była zamknięta ani jednego dnia. Pracowała przez całą pandemię. Pacjenci nie przychodzili, bo myśleli, że jest zamknięte, bo wszystko jest zamknięte. Natomiast przychodnia pracowała normalnie. Jeżeli byśmy zamknęli przychodnię, to znaczy, że zdezerterowaliśmy. To jest karane dyskwalifikacją zawodową. Moralną chociaż.
Rozmawiamy z okazji Światowego Dnia Chorego, więc nie może tutaj zabraknąć chociażby nauczania Kościoła, nauczania papieży. Wspomniał pan doktor również o waszym wielkim patronie, świętym Łukaszu, ale Benedykt szesnasty bardzo pięknie zwrócił uwagę, że trzeba mieć fachowe umiejętności, ale nade wszystko musi być to milcząca obecność i towarzyszenie właśnie.
Tak, jest to bardzo ważne. To, co powiedział, to, co powiedział Benedykt, natomiast już też warto zacytować słowa Jana Pawła. Nie pamiętam, to była homilia do, do pracowników służby zdrowia, nie pamiętam, kiedy to było, ale gdzie powiedział, że zawód lekarza i pielęgniarki to nie tylko zawód, to powołanie. I no, to jest podsumowaniem może <laughs> naszego spotkania.
A w tegorocznym orędziu na Światowy Dzień Chorego Ojciec Święty Franciszek, w związku, że mamy rok święty i rok jubileuszowy, mówi, że jesteście aniołami nadziei, posłańcami Boga, jedni dla drugich. I mówi to o lekarzach, o pielęgniarkach, w ogóle o służbie zdrowia. I chyba tak powinno być. Nie chyba, tylko tak powinno być.
Tak, tak musi być. Jeżeli tak nie będzie, to stracimy zaufanie naszych pacjentów. A jeżeli stracimy zaufanie, to stracimy możliwość ich leczenia. Pacjent, który nie ma zaufania, źle się leczy.
Już tak bardzo osobiście, może pan doktor nie odpowiadać na to pytanie, ale czy często modli się pan za swoich pacjentów?
No, czasem to, to nie, czy często, czasem jak mam problem,
Może nie często, czy w ogóle pan pamięta o nich w swoich modlitwach, bo to często to rzeczywiście...
tak, tak, tak. O, czy, czy ja się modlę za pacjentów? Czasem, może, może za często się nie modlę za pacjentów, natomiast bardzo często modlę się o, o światło, jak mam problem. Jak mam problem w gabinecie, to również, to również wtedy, no, naprzeciwko, naprzeciwko akurat mam y, drzwi, nad którymi wisi krzyż i czasem to jest takie spojrzenie, że sam nie dam rady.
A cierpienie zawsze będzie elementem też ludzkiego życia, patrząc na ten krzyż.
Ależ oczywiście. Y, to znaczy bardzo często mm, używam elementów y, wiary, niezależnie od tego, czy pacjent jest wierzący, czy nie. Czasem się pytam. Czasem się pytam, ale czasem się nie pytam. Y, między innymi najczęściej używam tego argumentu, kiedy pacjenci mówią: Panu Bogu starość się nie udała.
No mówią tak bardzo często.
I wtedy odpowiadam, a ilu pana rówieśników już nie żyje? A pan jest wybrany, bo pan żyje. <laughs> To, i to czasem, to, to czasem pomaga. Natomiast, natomiast to nie ma znaczenia, czy pacjent wierzy, czy nie wierzy. W gabinecie, jak słyszy o tym, że o, o, o wierze, to dobrze na to reaguje. To znaczy nigdy się, przez całe swoje życie, nigdy się nie spotkałem z, te, z tym, żeby pacjent w tym momencie obruszył się, że on jest niewierzący na przykład.
Czego zatem życzyć i, i lekarzom, i pielęgniarkom, całemu personelowi, wszystkim, którzy służą, służą drugiemu człowiekowi z okazji Światowego Dnia Chorego.
Poczucia tego, że mamy do spełnienia pewną misję, czyli powołanie. I tego, żeby uznać, że najważniejszą rzeczą jest właśnie ten uśmiech drugiej strony. Niezależnie od tego, czy to jest człowiek cierpiący, czy to jest ktoś, komu, komu, komu powiedzmy uratowaliśmy życie, czy tylko poprawiliśmy jego psychikę troszeczkę, wytłumaczyliśmy mu, na czym polega choroba na przykład i on to przyjął. Tego, żeby nie oczekiwać w każdym przypadku satysfakcji z tego, że zrobiliśmy coś najlepszego. Nie, to nie, nie trzeba robić najlepszego, najlepszych rzeczy. Trzeba po prostu być dobrym.
I tego życzymy wszystkim, którzy nas oglądają. Dziękuję panu doktorowi za to powołanie i z okazji tej pięćdziesiątej rocznicy życzę Bożego błogosławieństwa, ale życzę też zdrowia, żeby pan doktor jak, jak najdłużej mógł służyć drugiemu człowiekowi. Dziękuję bardzo.
Może już dosyć. <laughs>
A was zachęcam oczywiście do, do oglądania naszego kanału, do, do polubień, do komentowania, żebyśmy mogli cały czas stawać się lepszymi dla was. Dziękuję bardzo.